Witam wszystkich, witam was najprzystojniejszy reporter i dziennikarz w całym tym zajebanym kraju. Dzisiaj gościmy specjalnych gości. Zapraszam do siebie Mateusza, Sonoboro, Turka, znanego youtubera i streamera.
Siema, siema, witam wszystkich, witam bardzo serdecznie.
Witam cię, Mateusz.
Z tej strony Hai Sonoboro. Proszę bardzo.
Dziękujemy, dziękujemy. Teraz kolejny gość, Jakub Fnatic Grochowski, największy grubas na całej dzielnicy, proszę państwa. Ten człowiek zawsze uśmiechnięty z powodu swojego brzucha.
Siemanko.
Jak widzimy, zawsze do, wielki z niego dowcipniś. Grochu zawsze śmieszny. Kolejnym gościem jest już znany wszystkim Rukul z kanału S S B. Wielki aktor, mały penis. Na niego mówią.
Witam, witam wszystkich!
Siemano,
Siemaneczko!
Siema, siema, siema.
siema, siema.
Siemaneczko!
Cześć, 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 cześć.
Cześć!
<laughs> Jak widzimy, też jest naszym dowcipniejszym, powiedz coś.
Witam, jestem Rukul. Jestem zadowolony, że w końcu mogę gościć w reality show. Dzięki!
I oczywiście was bardzo przystojny reporter S S B. Yy, to znaczy nie S S B, nie, to nie jestem ja.
Tak, nie, tak, tak.
To nie jestem ja,
Nie,
Nie
to jest...
on nie przyszedł, on nie przyszedł.
on też.
Yy, on nie przyszedł, bo niestety S S B nagrywa nowy materiał, bez swoich aktorów tym razem, bo się sprzedał i stwierdził, że będzie teraz robił ten, co on tam będzie robił, Minecraft i śmieszne filmiki,
Tak. No, no.
No tak.
kompilacje.
Nie, vlogi.
Vlogi i funny moments i vlogi.
Funny moments, funny moments. Tak, tak.
Także S S B niestety z nami nie ma, ale jestem ja, bardzo przystojny reporter. Yy, jak ja się nazywam? Aha, yy, Sebens Show, yy, tak, Sebens Show.
Tak, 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 tak.
Yy, i ten, przejdźmy do pytań może, nie? Pierwsze pytanie będzie do, przygotujcie się, do Sonoboro. Mogę się tak mówić, Sonoboro.
Nie, ja
Kurde, nie.
Mogę się tak mówić, Sonoboro, nie?
Tak, Sonoboro jak najbardziej może być.
A czemu? Skąd się wziął Sonoboro?
A, bo lubię masło i wiecie, no, no to głównie dlatego, no, no.
Dziękujemy za tą bardzo wyczerpującą odpowiedź.
Proszę bardzo.
Yy, zatem pierwsze pytanie nie będzie do Sonoboro, bo jest jebanym grubasem, yy, znaczy bardzo tam dobrym gościem. Do, będzie do naszego grubaska. Pierwsze pytanie Grocha. Grochu, jak to się stało z twoim brzuchem? Jesteście już ze sobą siedem lat. Jak to jest? Może więcej, nie wiem, mi powiedziano, że siedem lat. Jak, jak to się stało?
Poznałem kiedyś taki, wiesz, fajny fast food, no, odwiedzałem codziennie i zadowolony jestem. Rośnie, rośnie.
Jak go poznałeś? Jak to było?
Proszę tutaj, ja tu jestem głównym prowadzącym, proszę nie zadawać pytań. Coś dodać.
Ale tato!
Yy, przechodzimy do następnego gościa, powie nam coś o siebie Rukul, Rukulewicz. Rukulowski. Rukul Koch, Rukulkowicz, Rukulekeke.
I am Rukul.
Dziękujemy za tą bardzo wyczerpującą odpowiedź. Widzimy, że nasz aktor, y, znaczy nasz oczywiście gość dzisiaj, y, zna, bo to nie jest grane, bo zna bardzo dobrze angielski. Proszę jeszcze się przedstawić. Hi, Rukul.
Hi, I am Rukul. Rukul Koch.
Świetna, po prostu świetna znajomość języka angielskiego na bardzo wysokim poziomie. Po prostu jestem w niebo wzięty. Teraz nasz kolejny gość, Sonoboro. Skąd się wzięła nazwa Sonoboro?
A generalnie to tak jakoś wymyśliłem sobie i wiecie, no i tak jakoś wyszło, że wtedy grałem sobie w taką jedną gierkę i, i wtedy jak grałem, to, to właśnie y, szukałem jakiegoś fajnego niku i pomyślałem, że kurde, no fajny nick i wiecie, i tak sobie znalazłem go i, i wiecie, no i, i, i tak się mniej więcej to, to wzięło, także, także y, y, stąd się, stąd się wziął Hai Sonoboro i ogólnie potem nazwa Hai Sonoboro.
Także teraz przejdźmy do pytań do naszych znanych aktorów. Pierwsze pytanie będzie do... Lecimy po kolei do Sonoboro. Sonoboro, pytanie pierwsze. Jak to się stało, że nosisz okulary i jaką masz wadę wzroku?
A generalnie to tak jakoś wymyśliłem sobie i wiecie, no i tak jakoś wyszło, że wtedy grałem sobie w taką jedną gierkę i, i wtedy jak grałem, to, to właśnie y, szukałem jakiegoś fajnego niku i pomyślałem, że kurde, no fajny nick i wiecie, i tak sobie znalazłem go.
Powiem, bardzo interesujące, po prostu. Chyba też zacznę nosić okulary, a dużo dziewczyn na ciebie leci, Sonoboro?
Y, a generalnie to tak jakoś wymyśliłem sobie i wiecie, no i tak jakoś wyszło, że wtedy grałem sobie w taką jedną gierkę. Tak.
Dziękuję, więc chyba zacznę też nosić. Yy, zatem teraz nasz kolejny gość, Grochu Grochowski, Grochow, Grochowicz, Grochówka.
Mm, A pytanie do mojego brzucha, czy do mnie?
Yy, jeszcze nie wiem, muszę się zastanowić, przejdźmy do następnego gościa. Yy, Rukul, Rukulewicz, jak to się stało, że twoja rodzina i ty postanowiliście, że będziesz sławnym youtuber, yy, aktorem, yy, znaczy tym rolnikiem, piekarzem?
A. To było tak, nie? <clears throat> Pewnego...
I kim w końcu jesteś?
Ja nie wiem, kim ja jestem, ja nie wiem w ogóle, co ja tutaj robię. Yy, kiedyś do mnie przyszła moja matka i powiedziała tak: Rukul, zrób coś z sobą. Ja postanowiłem, że kupię ziemniaki i zacząłem obierać je na obiad i tak zostałem właśnie aktorem.
Ale zainspirowały cię ziemniaki, czy może obierki, czy może to, co ziemniaki miały w środku, na przykład jakiś głęboki przekaz, nie wiem, to nie to.
Nie, to jak... Nie, to było tak, że ja po prostu zacząłem je obierać.
To było to?
Tak, to było to, to. Nie, nie, to nie to.
Nie? A. Yy, wracamy do Sonoboro. Drugie pytanie. Yy, mogę ci mówić Mateusz, tak?
Nie.
Nie? Dobrze, to zatem Mateusz. Nie, no dobrze, Sonoboro. Jak to się stało, że...
Jak go nabrał.
Ale już powiem.
<laughs>
No reporter,
Dziękuję, dziękuję. Zatem kolejne pytanie. Mateusz. Twoja stara nie ma kolan. Nie no, tylko żartowałem. Dziękuję, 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 dziękuję.
Dobre.
Zatem kolejne pytanie.
Nieśmieszne.
Nie wiem, powiem.
Czemu ty tu kurwa dzisiaj przyszedłeś, kurwa?
A generalnie to tak jakoś wymyśliłem sobie i wiecie, no i tak jakoś wyszło, że wtedy grałem sobie w taką jedną gierkę i... Nie, a tak serio to mogę kupę? Bo ja bardzo bym chciał kupę, nie?
Dobra, dobra. Yy, zarządzam pięć minut przerwy, dobrze?
To, to, to i to...
Na rozluźnienie.
Dobrze, no.
No, no w końcu, kurwa, nie.
To, to ja idę kupę, dobra.
No ja też!
Dobra, idę coś odpierdolić.
Witamy po przerwie. Z, ze mną są Rukul, Rukulewicz, Kuba Grochowski, Gruby Grubas.
I jego brzuch oczywiście.
No tak, no to wiecie, no.
Oczywiście jego brzuch, zapomniałem, przepraszam bardzo.
Oczywiście, tu nie, tu, tu, tu.
I sławny streamer, youtuber Sonoboro. Witamy Sonoboro. Zatem wracamy do pytań. Pytanie trzecie.
Czemu znowu do mnie? Daj mi spokój, tato!
Proszę się uspokoić, bo zawołam ochronę. Ty chuju! Dobry! Nie no, ten żart dzisiaj przychodzę po prostu samego siebie. Zatem trzecie pytanie do Sonoboro. Mateusz, jak to się stało, że kiedyś na swoim vlogu, bo widziałem twoje vlogi, przygotowałem się oczywiście, widziałem twoje vlogi i na jednym vlogu mówisz, że mama jak wstajesz rano ci każe iść do kibla, ale nie spuszczać wody, tylko zamieszać stopą. Jak to jest? O co w tym chodzi?
Generalnie to jest taki stary rytuał indyjski. Chodzi o to, że jak się miesza wodę stopą, to wtedy cyrkulacja powietrza jest inna i wtedy y, powietrze w domu jest nasze lepsze. No w sumie na tym to polega i no. no.
Czyli, czyli z powodów naukowych po prostu.
Tak, tak. To jest przetestowane naukowo.
No mało, mało zrozumiałem, mało zrozumiałem, bo niestety <laughs> na dziennikarstwie tego nie uczą. <laughs> No, no dziękuję, dziękuję, dziękuję. Oklaski! Dziękuję, dziękuję. Dobra, jak z tym brzuchem?
No, brzuch sam burczał. Wiemy, co w trawie piszczy, to, to, to wiemy, jak to musiało pójść dalej po prostu, no.
Ja to wiem, co w trawie pierdzi. <laughs> Dobrze, dziękuję. A teraz coś na poważnie, bo troszkę tutaj się rozluźniliśmy.
O.
Rukul, jak widzisz swoją przyszłość na kanale? S S B oczywiście. Nie innym, nie, bo nie zdradzisz, nie.
Nie, tylko jeden S S B, jeden jedyny.
Nie mógł przyjść.
Szkoda, że nie przyszedł, bo...
Właśnie, czemu S S B nie przyszedł?
To może ja powiem, bo jestem w sumie taki tutaj jedyny najbardziej obeznany.
Słuchamy!
No muszę przyznać, że S S B się sprzedał.
O.
Został w domu. Powiedział mi, że idzie prać torby foliowe z Biedronki. Ale ja wiem, że on kłamał wtedy i poszedł nagrywać w Lodzi, ja to widziałem. On już szykował kamerę. Ja to widziałem, na własne oczy. Jest mi trochę wstyd za niego, ale mam nadzieję, że kanał pójdzie do przodu i ja się nie sprzedam. Ja będę zawsze wierny dla fanów, dla widzów, tylko wy widzowie. Pamiętajcie o tym. A tak w ogóle to subskrybujcie i oglądajcie, nie? Tam pieniążki muszą być.
Ja się musi zgadzać.
Yy...
Kepsy muszą być.
Co z moim kanałem? A, no, przepraszam, z, z kanałem S S B. Yy, przyszłość tego kanału niestety widzę w kolorowych barwach. Co ja mogę więcej powiedzieć? Myślę, że to już początek wielkiego sukcesu.
Jeszcze jedno pytanie do Rukula, już ostatnie tym razem. Czy w jakiejś przyszłości, najbliższej przyszłości, niedalekiej, za jakiś czas, masz zamiar zastąpić lub nawet wymienić Rukuleksa, yy, nie Rukuleksa, tylko Rukula na innego aktora? Aha, ty nie jesteś na S S B.
Nie.
Aha, nie, to dobra, nie było pytania, nie? Przejdźmy do następnego pytania, tym razem do Sonoboro.
Fajnie ci się.
Za ile cię...
Ja pięć.
Fa.
Weź, to jest kurwa.
Kurwa, no. Yy, wróćmy do pytania.
Ja wszedłem, nie?
Yy, za ile cię można donatować na streamie?
Kwota może być dowolna, ale ja bym chciał tak, żeby było dużo pieniążków, bo ja w sumie nie mam pieniążków, a zawsze chciałem mieć dużo pieniążków i, i, i bym kupował za to fajne, kupywałbym za to fajne rzeczy.
Kupywał.
Kupywał. <laughs>
<laughs> Dobre pytanie.
Brawo dla Sonoboro!
Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Dziękuję, dziękuję.
I bym kupywał za to fajne rzeczy i bym miał dużo pieniążków, także no.
No. Dziękujemy za tą wyczerpującą odpowiedź i jakże chujową. Za, teraz przechodzimy do kolejnego gościa, Grocha. Chociaż wygląda na głodnego, może jednak nie przejdziemy, bo ten brzuch tam jego trochę ten...
No.
Przejdźmy do brzucha Grocha.
No.
Brzuchu, jak to się stało, że zostałeś jednym z głównych, głównych aktorów na kanale S S B? Pytanie do brzucha. <laughs> Świetne to było! Po prostu oklaski! Dziękuję, dziękuję za tę odpowiedź. To jest najlepszy gość dzisiaj.
Piątka.
Bawię się przednio. <laughs> Dobrze, proszę o spokój. Teraz kolejne pytanie do Rukuleksa. Ostatnie, już kończymy nasz wywiad. Rukul, mam ostatnie pytanie do ciebie i musisz odpowiedzieć.
Słucham.
Tak lub nie, szybko odpowiedź.
Dobrze.
Czy zgadzasz się na zadanie kolejnych stu pytań wszystkim tutaj?
Tak! Zgadzam się!
Nie.
Ale...
Po prostu nic innego nie pozostało, tylko zrobić przerwę i zadać kolejne sto pytań. Wracamy po przerwie. Zatem witam y, widzów i gości po przerwie.
Witamy.
Oczywiście to jest Sebens SHOW.
Witamy.
Witamy, witamy. Powiedzcie coś do kamery jeszcze, tak pokrótce.
Co, co, co?
<laughs> Świetne to było, brawa! Y, może teraz Ruku.
<laughs> Dobra.
Cześć mamo.
Dziękuję za te bardzo chujowe i zajebiste i kurwa nie, Matej, subujcie Sonoboro, nie? Subujcie Sonoboro, zajebisty stream, wcale nie zapłacił nic, kurwa.
I donatujcie jeszcze mi na Twitchu, tak?
Ale cicho, cicho. Ej, wracamy do pytań. Mateusz, jako że siedzisz teraz tam, to pierwsze pytanie do ciebie.
Ja pierniczę, znowu znalazł. Znalazł.
Czemu się
Znowu mnie, znowu mnie
Ale to jest
przesiadłeś?
znalazł.
To jest finał.
No bo kurde, te debile, kurde i, i tam ten, ja musiałem ich wyprzeć i w ogóle ten.
Rozumiem. <laughs> To teraz Ruku. Czemu się przesiadłeś?
Mnie wyjebali stąd. Kurwa.
<laughs> Chuj nieśmieszny. Grochu, czemu ty się przesiadłeś i czemu twój brzuch się nie przesiadł? <laughs> Tylko przejadł!
No bo kurwa Sonoboro, ten debil w ogóle poszedł sobie, kurwa siada tam, on się kurwa przesiada i ja nie wiem, co mam zrobić.
Ej, ale hamuj z tym słownictwem.
<laughs> Nasi goście jak zwykle są bardzo elokwentni i zabójczo śmieszni. <laughs> Zabójczo!
Jaki redaktor,
O, dzięki, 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 oklask! Dzięki, dzięki. Kolejne pytanie, tym razem po ostatnim pytaniu już do każdego z was. Mateusz, zacznę znowu od ciebie, czyń honory. Po pierwsze, jesteś tutaj z tej trójki jedynym streamerem, dlatego zaczniemy od ciebie. Nie no, oczywiście żartowałem! <laughs> Oklaski!
Ale nie, nie śmieszne w ogóle,
Dzięki.
Nie, nie śmieszne.
naprawdę, to już jest poniżej całego poziomu.
Kurwa, mieliście się śmiać, jest zapłacone, kurwa. Dzięki, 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 dzięki.
Już, już?
Kurwa, nie będzie premii, nie? Jak nie będziecie się śmiać. Kurwa, debile. Pierdolę taki program, kurwa.
Kurwa.
Kurwa, nie.
Ja, ja stąd idę, nie? Nie wiem, chłopacy, ja stąd idę.
Nie wiem, ja czy iść, czy nie iść, mi zapłacili w sumie, kurwa, nie wiem.
Idę kupę.
No to przyszedł. O.
Kurwa, nie. Kurwa, nie wytrzymam z nimi, nie?
Mm.
Co, tylko ty, kurwa, zostałeś?
No wiesz, to kurwa zapłacili
Sonoboro,
Ty kurde, daj mi spokój!
to wiesz.
Moje pieniądze, a ty mi zajął mi pieniądze!
zajął mi kibel, czaisz to?
<laughs> Co?
Zajął mi kibel i zaczął się ze mną kłócić o kibel.
Ja, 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 żeś widział, kurde.
Wie, wiedź streamer, nie? Weź siadaj lepiej.
Ja, daj, daj, kurde.
Co za wieśniak, ej, siedzi tu ktoś, nie?
Dobra, siadam.
Dobra, siadać, kurwa, to ostatnie pytanie.
Twój brzuch, tak?
Kurde.
Ja.
Właśnie, to.
Tak, przesuń się, kurwa. Jest po prostu... No wiesz, to kurwa granica nie ma, nie siedzisz tu, kurwa.
Ja pierdolę.
Ty też oczywiście siedzę, kurde.
Ja nie <laughs> Weź sprzedam.
Zamknij pizdę. Sonoboro. Czy pocałowałbyś Rukula?
O, no właśnie, ty powiedz.
Tak.
Grochu, czy pocałujesz się teraz na wizji, właśnie teraz, ze swoim brzuchem?
Znaczy po pierwsze to ja chcę przeprosić wszystkich za to, co tu wyniknęło i ja, ja tutaj odsuwam, odsuwam to, siadam normalnie, jednoczę się z wami, dziękuję, nie, tak, tak,
Też chcę przeprosić.
Ja w sumie też...
yy, dziękuję prowadzący, tak, tak, no,
Sorry, Sonoboro, nie chciałem
No,
dzięki
naprawdę.
spoko, no, spoko.
i, i, i dziękuję, tak.
Nie podam ci ręki, bo śmierdzisz.
No dobra, to drugą może mi podać, nie?
Nie.
No dobra, no, no, do, no to tyle chciałem powiedzieć.
Widziałem, że tą, tą ręką się drapałeś akurat po jajkach, także nie udawaj teraz właśnie, kurwa, kozaka przy kolegach z internetu.
No.
Potem kończymy nasz teleturniej, czy teleturniej, kurwa, to jest program show, Sebens SHOW, polecam, lajkujcie, po prostu komentujcie na Facebooku, lajkujcie, subskrybujcie.
Właśnie, oczywiście.
I, i mnie na Twitchu też.
Sonoboro, donujcie na Twitchu, kurwa, hejtujcie go w komentarzach, kurwa, ile wlezie, po prostu zaspamcie im kanały, że są jebanymi chujami i najlepszy program to jest Sebens SHOW i widzimy się w następnym odcinku.
Nie.
Do zobaczenia. Dziękuję, dziękuję. Sonoboro, dziękuję, dziękuję.
Dziękuję, dziękuję.
No i Grochu.
Ale Sonoboro, trzymaj się.
Cześć, dziękuję. Cześć, Sonoboro.
Ale jebie.
Drop it.